Rejestrując się w platformie gamerhash.co, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitrokss, zapraszam was przeserdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny Assassin's Creed Valhalla. W poprzednim odcinku udało nam się ukończyć, można powiedzieć, że samo wprowadzenie do gry i aktualnie znajdujemy się, nawet nie wiem gdzie.
We suffered no losses in this fight, and the men who humiliated us are dead. What is there to say?
Oh, something like I was stupid, selfish, reckless, blind, bone-headed, and I smell like blood and shit?
I like my version better.
Pożegluj do ojczystego Frunburga. O tak! Z tego co też się dowiedziałem, jeżeli chodzi o same zadania, to w samym wątku, w zasadzie w samej grze mamy jedynie wątek główny. Jedynie możemy mieć, można powiedzieć, że takie poboczne zadania.
Eivor, look! Someone is setting up an outpost on that island.
Kjotve's men, gnawing at any piece of open land like dogs worrying a bone.
Even with you half in the grave, we could easily take them.
Czyli co mogę, chyba mogę ich zaatakować. Z tego co się dowiedziałem, to zadaniami pobocznymi w pewnym stopniu mogą być właśnie skolekcjonowanie bogactw, artefaktów, jak i wykonywanie jakichś tam, można powiedzieć, że zleceń chyba takie jakby. O kurde! O kurde, to mi się podoba. Nie wiem, czy mamy na pewno... Mamy jedną strzałę, naprawdę? Kurde, może jest nową lokację. IKNO. Okej. Powiem, że ja akurat łukiem uwielbiam grać w tej odsłonie. W Odysei też lubię łuk, ale bardziej jeżeli chodzi o jego umiejętności, bo samym łukiem w Odysei, tak, w Odysei dużo nie zrobimy, ale za to w Valhalli mam wrażenie, że te łuki są tak zajebiście mocne, że to naprawdę. No to w takim razie zajmijmy ich, w zasadzie tych ludzi. Nie pamiętam kogo, ale oczywiście głównego czarnego charakteru, można by powiedzieć, który mieliśmy zabić, ale niestety odpłynął. Szkoda. Mamy tutaj niby skarb, więc sobie... O, jeszcze kolejny. Bardzo dobre mechaniki z tą tarczą. Tak mi się podoba. Szkoda, że we wcześniejszych odsłonach czegoś takiego nie było. A i tak według mnie jest w porządku. Tak, to jest ten skarb. Okej, przeszukaj skrzynię. Zrobione. Kościogryz. Kości zgryz? Kości ogryz? Bogactwo. 2 na nie wiem ile, ale chyba z 12. Zacząłbym może sobie ekwipunek i ową broń, bo mnie ciekawi w sumie jak wygląda. O kurde, 69 obrażeń. Ogłuszenie wzrasta po każdym silnym trafieniu, maksymalnie 10-krotnie. O kurde. Kościogryz, dokładnie. A czy to jest broń dwuręczna? Chyba nie.
A, to jest broń dwuręczna, kurde, tak szczerze wolę pojedynczą broń. Tutaj tarczę, tylko że tutaj te obrażenia są większe, więc wolę topór Warina. Powinno być w porządku. Na razie surowców żadnych nie mamy, ale to dlatego, że dopiero zaczynamy grę. O, tutaj mam coś do przeszukania. Nie coś nam dał, ale raczej na pewno. O, dobra, kościogryz. A to jest chyba ten ze skrzyni, kompas i srebro razy jeden. Trochę szkoda, bo przydałoby się pokolekcjonować może jakieś surowce rzadsze, ale na razie zajmiemy się odpływaniem. Więc za to chodzi, że z naszym oddziałem, że tak powiem, możemy atakować przeciwnicze, nie wiem, obozy czy coś takiego. Według mnie naprawdę bardzo fajna sprawa. Tutaj mamy niby jakąś miejscowość, na to wychodzi, która również ma jakieś surowce. Kurde, no czy chciałbym tam popłynąć? Zależy, czy ma... O, mają punkt synchronizacji. Tak szczerze, z chęcią sobie tutaj popłynę, bo mam wrażenie, że to może być bardzo przydatna lokacja, jeżeli chodzi o podróżowanie, bo jednak będzie dość blisko początku gry, jak i oczywiście przyda nam się ogarnięcie tego. Tutaj mamy chyba jakiś najazd i to są te, można by powiedzieć, że zadania poboczne, bo nie mamy tak jakby normalnych zadań, że mamy jakiś wykrzyknik na mapie i tak dalej, tylko po prostu wątek główny ciągle mamy. No to jest dość ciekawa mechanika. O kurde, ile tutaj rzeczy do przeszukania. Stavanger. Dobra, to z chęcią bym sobie na początku odkrył ten punkt szybkiej podróży. Wydaje mi się to być bardzo dobre rozwiązanie, ale na pewno by się przydało pożeglować do Fornburga, bo mam nadzieję, że tam będzie jakaś fajna przystań, z opcją oczywiście szybkiej podróży, jak i opcją zakupienia strzał, może jeszcze prowiantu, chociaż w sumie go możemy pozyskać poprzez chodzenie po prostu i zbieranie z roślin, więc wydaje mi się, że raczej lepszym rozwiązaniem będzie właśnie zakupienie strzał, jeżeli taką opcję mamy. Jak i chyba tyle, mam wrażenie, bo na razie dużo nie zrobimy, też dużo srebra nie mamy, ale na pewno na parę strzał powinno starczyć, mam nadzieję. Też musiałbym się na pewno zorientować, jakich strzał potrzebujemy, ale raczej tych, których w ogóle nie mamy, bo to jest raczej bardzo logiczne. Ale dobra, na razie spróbujemy jakoś tędy wejść. Na razie próbuję się jakoś przystosować do tego sterowania, bo jednak gram i w Odyssey, jednocześnie jak i w Valhalla, więc sterowanie może być akurat kiepskie, jeżeli chodzi o granie w takie dwie odsłony, które mają trochę inne mechaniki, ale zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Tutaj mamy piękny punkt widokowy, a w zasadzie punkt synchronizacji. Bardzo nam się przyda, jeżeli chodzi o opcję szybkiej podróży. Jak i przy okazji tutaj mamy jakieś rzeczy do zrobienia. A, te takie dwie kości, to z tego co wiem, to jest tak jakby gwint, tylko że w wersji Assassin's Creed Valhalla, tylko że to nie jest gwint, tylko jakaś gra w kości. Coś takiego, z tego co widziałem, na internecie wyczytałem. Więc akurat z tym raczej nie będę sobie, nie będę się tym raczej bawić. Mam tu jakieś skarby. Czy mam tutaj opcję zejścia? Raczej nie mam. I to mnie zaboli, właśnie.
Strasznie to zabolało. Nie wiem, czy to będzie tak samo jak w Odysei, że mamy regenerację życia. Ale byłoby przyjemnie na pewno. Chyba nie mamy regeneracji. W takim razie... O kurde, prowiant cały pasek regeneruje praktycznie. Zajebiście. Szkoda, że tutaj przy tych punktach widokowych nie mamy w ogóle, można powiedzieć, że opcji użycia skoku wiary. Bo w wcześniejszych odsłonach mieliśmy, chyba że to jest jakiś taki dziwny punkt, w którym akurat w tym jedynym nie mamy. No nie wiem, ale to mi właśnie trochę nie pasuje. O kurde, ile tutaj mamy rzeczy.
Aid me, be my eyes.
Trochę tego tutaj do roboty będzie, na to wychodzi. Stavanger i mam tutaj jakiś... Na to chodzi, że zaprzyjaźniony region. Ale to z chęcią bym tak szczerze wziąłbym sobie, możliwe, że ten skarb. Ale tutaj coś jeszcze mamy. Taki niebieski znacznik, nie wiem, co to zbytnio może być. Ale okej, 77. Tylko że teraz, gdzie mogę iść? 55. Tutaj mamy chyba zadanie główne. 84. Tutaj mam jakąś maskę. O co tutaj może chodzić? Chyba że to jest
You there! You look like you could handle yourself in a fight.
na kogoś, kto potrafi walczyć. Czy jednak mamy zadanie poboczne?
Eivor Wolfkin, is that you?
O, szybka podróż odblokowana chyba.
Tiny little child approaches.
Me?
Ah, many apologies. You are no child, simply a frail and fully grown fool. <laughs>
Do we know each other?
I know you're a weakling, and you need only know my impressive scale and flawless build.
Why do you speak to me this way?
We are flyting.
I've consented to nothing yet.
Fine. Do you wish to fleet against me?
Czy mamy pyskówki? Naprawdę?
I do. Here's my wager.
Mało zagadnień będzie.
I'm ready for you now.
Nie wiem, o co w ogóle tutaj będzie chodziło, a chyba o zbesztanie przeciwnika.
Have you ever seen muscles as massive as mine?
Czyli przechwałki?
What you make up in muscles, you're lacking in spine.
More than strength, I can boast that my features are fair.
Ej, tak szczerze, bardzo ciekawe.
They seem perfectly placed to give children a scare.
You're brilliant! Yes! More!
Jaki to ma sens? Wyzwał nas na besztanie i nagle nas chwali?
Have you ever met someone so witty and quick?
No, you're quite like your arms, just incredibly thick.
Brutal. I adore it. <laughs> Wonderful. Rare to find someone with any flyting skill. You deserve every bit of your bet and more. I'll remember some of those insults.
Happy to be of service.
Naprawdę? Nowy poziom charyzma. Wygrywanie w pyskówkach odnosi poziom charyzmy, która z kolei odblokowuje specjalne opcje dialogowe w niektórych sytuacjach. Czyli to była tajemnica. Tutaj mamy na to wodzie, że grę, tutaj w tej przystani to nic. Ale zobaczyłbym sobie może tutaj ten skarb.
By Thor's hammer it is Eivor, the dragon of the northern water.
Smok północnych mórz, 200 monet?
Make way for Eivor, the terror of...
W zasadzie 200 srebra. Już chciałem mówić drachma, ale drachmy były w poprzedniej wersji. Zobaczymy może ten skarb, bo on mnie trochę ciekawi. Tylko że on w takim razie musi być tutaj...
This place is heavily guarded.
On musi być ewidentnie... O nie! Naprawdę przeciwnicy? Ja myślałem, że jak jesteśmy tutaj, to nie będziemy mieli takiego regionu. To nie jest za... O kurde, obronił to.
You will pay!
Kurde. Ła! Kurde, tylko teraz te odskoki mamy pod altem, to jest... O, może mu... Nie, myślałem, że już mu tarczę zniszczymy. A my mu tylko ją odepchnęliśmy, na to wychodzi. Kurde, to jest trochę przeszkadzające, że pod spacją nie mamy teraz tych, można powiedzieć, że odskoków, jedynie mamy pod altem, co jest tak szczerze bezsensowne bardzo. To znaczy niby nie jest takie złe, ale nie mogę teraz klikać Q na przykład, chociaż niby mógłbym, ale dziwne ułożenie dłoni muszę mieć na wsadzie w takim razie. No i tego hita nam wywalił. Niby pozabijani, co my tutaj mamy? O, jeszcze więcej. Złamany łuk. No to tak samo jak w Odysei zaczynamy grę ze złamanym łukiem. Czy jednak możemy im niszczyć tarcze? A ja właśnie miałem płakać, że tarcze są nieśmiertelne, pomimo tego, że są drewniane. Nie mamy strzał niestety. Dobrze byłoby go słupić. W sensie, że tutaj będzie... A, no w sumie tutaj są flagi tych przeciwników. Więc nic dziwnego, że nagle tak się dzieje. Dostaliśmy niby strzałę łowiecką z tego co widziałem, ale ona chyba nam się do niczego nie przyda niestety, bo nie mamy specjalnego łuku. Tutaj mamy niby skarb, tylko jak mógłbym się tutaj dostać teraz, takie pytanko. Może od góry jakoś? No nie, nie dam tak rady, niestety.
The other side must be barred.
Drzwi od drugiej strony, czy musiałbym... Jak tutaj są drzwi, przejść tutaj, tutaj i niby tu powinna być opcja strzelania w coś. A tak szczerze, nie mam bladego pojęcia, chyba że te byłyby otwarte.
Must be blocked from the other side.
Z drugiej strony. O kurde bela. Jak się teraz tutaj dostać? No musiałbym tą blokadę właśnie jakoś zniszczyć. Tylko że jak? Przez drzwi nie dam rady strzelić. Dobrze, że mam to chociaż oznaczone teraz. Przynajmniej, chyba że jak... Nie, od góry tam nie było nic do przestrzelenia. Nie, tutaj też tym bardziej nie damy rady. Kurde no, a chciałem sobie skarb zdobyć. Chyba że faktycznie od góry damy radę? Wydaje mi się, że chyba nie bez przyczyny tutaj takie lokacje mamy. Kurde bela, a już chciałem skarb zdobyć, no. To znaczy bogactwo tutaj, które byłoby dostępne. O, jeszcze nie mamy tych prowiantu, no to jeszcze lepiej. Kurde, no tego bogactwa to nie zdobędę, no. W takim razie pójdźmy może po tą tajemnicę? Czy sekret? Nie, artefakt to był chyba. Białe to były artefakty, z tego co mi się kojarzy. Więc w takim razie może się przejdźmy. Możliwe, że jak mam tutaj odblokowany punkt szybkiej podróży, to jeszcze bym tutaj wrócił do tej lokacji. I mam nadzieję, że ci przeciwnicy się tutaj nie pojawią od nowa, to byłoby też niezbyt fajne. Kurde, muszę się jakoś przyzwyczaić do tych mechanik zablokowanych drzwi, bo tego wcześniej w żadnej grze nie spotkałem chyba. Więc tutaj można by powiedzieć, że jest taki specjalny wyjątek. 125, 200, 14 do góry. A nie damy rady tak wejść niby. O, właśnie, może damy jednak. To jest niby tutaj przed nami? Tak szczerze, nie mam bladego pojęcia. Tutaj niby mamy tym razem prawdziwe bogactwo chyba. Chyba że to możemy zniszczyć? O nie. Za nic nie przejdzie tak. O kurde, Bela. Tutaj mamy jakieś listy na to wychodzi. Kurde, no. Niby wszystko jest tutaj do zrobienia na to wychodzi i to na luzie kompletnym. Tylko że problem ze zrobieniem tego. I tutaj na to wychodzi, że w tej lokacji, w której ja już byłem, mogę w takim razie zdobyć tutaj bogactwo niby. Chociaż nie, to jest... Nie, byłem tam przecież. To nie, może jeszcze raz tutaj spróbujmy wejść. No nie, no i tu jest to bogactwo, obszar zastrzeżony, to ja już tutaj byłem właśnie.
No nie damy rady tak niestety tego wyważyć. Oj, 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 oj. Ja wiem, że muszę w tamte drzwi przestrzelić.
Jammed. Need to get on the other side.
No właśnie, muszę się dostać z innej strony. Tutaj nic nie dam rady. O kurde, zużyłem strzał, no to zajebiście. Zużyłem strzał, no to już nic nie mogę to niestety zrobić. Ciekawi mnie trochę tutaj ta misja. Bo ona może być dość ciekawa. Tutaj mamy kolejny niby jakiś skarb. Tutaj mamy niby kolejną znajdźkę jakąś. Kurde, jak ja strasznie nie umiem w to grać na razie. O, i nagle leci gdzieś indziej. W takim razie, gdzie może to coś być? U góry. To chyba, że tutaj w środku by to było. No nie, też nic. W takim razie spróbujmy chociaż przejść tutaj. Chyba, że to oznacza naszą łódź. O, tutaj mamy opcję porozmawiania z kimś.
Wealth withers, friends die, but these relics will... Welcome, warrior. Sulke Silvertongue offers wonders from across the nine worlds. Rare objects, priceless artifacts.
And yet you have put a price on them.
Everything has value, wise one, and I ask only a fraction of its worth. What would you say to a piece of Christ's cross? Snakeskin from Ragnar Lothbrok's death pit?
These items do not look very impressive, like this old shoe.
That belonged to the first Christian pope, or maybe it was a saint. It brings the blessing of their god.
They would need it with that shoe. And there's an old leather strap.
A shield strap belonging to the hero Sigurthur when he fought the great beast.
Yeah, my mother had one embroidered like that. And what about that helmet?
That was the helmet Halfdan the Black wore when he died in battle. It will protect you and bring good crops.
That is a lie. It was the helmet my father Varin wore the night he was killed.
Eh? Eivor?
I know you now, Sulke the Snake. And these are things from my old home. How much silver did Kjotve pay you to betray us?
No, Silver. It was not like that. I was there that night, but I did not fight for Kjotve. I ran.
Coward! I should cut you down.
No! Loki curse you!
Words will not stop me.
Mogę go zabić! Wydarzenie w świecie gry, złotousty zdrajca. Tajemnica to była okej. Czyli jak mamy niby tak jakby dwa punkty umiejętności, mamy niby tak jakby zadania poboczne, tylko że oczywiście one nie są tak jakby prawitymi zadaniami pobocznymi, tylko są takimi zadaniami, które można niby zrobić przy okazji gdzieś.
Kurde, no bardzo mnie ciekawi ta lokacja, ale ja już nie mam strzału. No nic nie mam. Okrwawiony klucz? A to chyba był do tamtej skrzyni, którą otworzyłem, tak mi się coś zdaje. W takim razie tak. Nic tutaj więcej zrobić nie mogę, więc niby mam dużo skarbów, jakieś notatki, skarby, bogactwa. Zobaczyłbym może mapę, jak ta cała lokacja wygląda. Powiem, że nie najgorzej. Więzy krwi zadanie. Tutaj mamy jakiś świecący punkt, tutaj kolejne, kolejne. Kurde, dużo tego jest. Bogactwa, tajemnice są... Aha, czyli artefakty się świecą na taki kolor. Szybka podróż do przystani. Ja bym chciał może szybką podróż tutaj do punktu widokowego, bo tam miałem, z tego co widziałem, jakiś artefakt do zebrania. Też fajne jest, można powiedzieć, że ekran ładowania, bo jednak mamy w pewnym stopniu naszą postać chyba pokazaną. Bardzo dużo bogactw tutaj jest do zrobienia jeszcze. A to jakiś artefakt widziałem chyba. Chyba, że się przewidziałem? Jeszcze bliżej nie mogę wziąć, aha. Nie, to chyba nie był artefakt, bo to jest taki normalny punkcik z tego co widzę. Tak, to jest normalny. I co to oznacza? Chyba nic. W takim razie szybka podróż do naszej łodzi. A i spróbujmy chociaż pożeglować do tego naszego Fornburga. Chyba Fornburga. Też nie wiem czemu, ale... A jednak możemy chodzić. Na początku coś mi się zdawało, że raczej nie możemy, ale to nie wiem, o co chodziło. W takim razie spróbujmy może właśnie stąd odżeglować i bardziej popchnijmy może wątek fabularny. Na razie dobrze jest robić sobie parę zadań, w zasadzie parę lokacji pobocznych. Tylko teraz jak tutaj dopłynąć? Fornburg. No to musiałbym sobie cały czas do przodu, więc raczej nie ma problemu.
All sail!
Kurde, bardzo dobrze to wygląda. Jeszcze z tego co widziałem na Ubisoft Connect, mam trochę Uplay Pointsów, czy w sumie nawet już nie wiem, jak te punkty się nazywają, tej waluty na Uplayu. I za nie mogłem sobie kupić dodatkową misję. Ścieżka Niedźwiedzia, czy Ścieżka Berserkera? Jakoś tak się nazywała. Nazywa w zasadzie nowe zadanie, które jest dostępne dzięki tym punktom.
Kjotve will come for us now, harder and stronger than before.
No surprise there. This war has spun on for 3 generations. I hardly expect him to relent.
Your hatred for that man burns bright, wolf-kissed. I could warm my balls on it.
Would you not
Jeszcze sprawdzimy, czy dobrze płyniemy. Niby tak.
in riches?
Just take care, Eivor. Such hatred can make you careless. What he did to your father, he did to all of us.
Sail! Catch the wind!
You are not in this fight alone.
I tutaj niby cały czas do przodu i w jakimś tutaj przesmyku będziemy w stanie popłynąć w prawo i niby do tego Fornburga od razu się dostaniemy. Czy na to wychodzi, jak w Odysei zadaniem głównym można by powiedzieć, że było odnalezienie matki, zabicie czcicieli, odzyskanie siostry Kassandry, to w tej wersji będzie zabicie całego tego
King Styrbjorn will scold you for setting out against his wishes.
Of course he will.
Is that not something you worry over?
I worry only that our king will not see that I'm right until it's too late.
What about Sigurd? What would he say?
If Sigurd were here, he would be sitting beside you, wiping the blood from his axe and smiling into the breeze.
To właśnie nie pamiętam imienia głównego złego charakteru, ale wydaje mi się, że głównym celem może być zabójstwo go, ale pewnie przy okazji będzie...
And what will you tell our king about this misadventure?
Only the truth. That we attacked Kjotve's fortress, killed his men, and weakened his control of this land.
A Kjotve.
Will you mention the part where you lost your crew and were nearly sold as a thrall? Will that be part of your saga?
If there's a skald to dare sing that verse, it will be his last song.
Okej, czyli mamy niezłego bohatera, który raczej się nie boi niczego. Fajnie, że mamy skupienie, czyli opcję zobaczenia od razu, o czym główni bohaterowie mówią. Przynajmniej według mnie to jest o czym mówią.
Stay here!
Odkryto nowe terytorium. No i zajebiście. Przyzwanie wierzchowca. Możesz teraz przywołać konia wierzchowca, przytrzymując X lub korzystając z koła szybkiego wyboru. O kurde! Użyj rogu. To jest z tego, co widziałem, chyba przyzwanie naszej załogi. Pochodnia, no to wiadomo, możemy coś podpalić. Płaszcz. Nie wiem, o co chodzi. Uuu. Możemy jeszcze przywołać konia, medytować oraz wezwać statek, ale zajebiste. I z tego, co też się orientowałem, to zakładamy od razu nasz
Well, well, the feeder of ravens returns, and not half dead.
co? Nasz kaptur w sytuacji, gdy jesteśmy w terenie zastrzeżonym chyba. Przynajmniej tak mi się wydaje, że powinniśmy. O, też mamy 2 punkty umiejętności. O kurde. Węzły statystyki. Podnoszą podstawę statystyki, główne umiejętności, odblokują nowe możliwości w walce. O kurde, pominąłem coś. Mamy moc 1. O kurde, bela. O kurde. Trochę tego jest, ale ładne naprawdę menu przyrządzone. Los. Pozwól, by los wskazał ci drogę. Automatyczne przypisanie umiejętności niezbyt. Plus 1,7% obrażeń od skrytego... O tak nie, w sumie 1,7 to nie tak dużo. No, nie mogę tego przegrać, muszę to w sobie odblokować. Obrażenia od ataku obrażenia od ataku dystansowego, fajne. A i tak to muszę odkrywać. Obrażenia od ataku wręcz, pewnie, że bardzo przydatne. Odporności na ataki wręcz, o kurde.
O kurde, bardzo dobre rzeczy, tak szczerze. Bardzo mi się to podoba. Jeszcze możemy tam resetować statystyki. Fajnie. Rozmowa, mamy Randvi. Zobaczymy, co nam powie.
We thought we had lost you, Eivor. For good this time.
A warm welcome as always, Randvi.
You look like reddened shit. What happened?
Nothing to crow about, except to say the men who delayed us are dead. And how are you?
Well enough, though I have spent many tiresome days calming the rages of our king. He is not happy with you.
I expected as much. And what of Sigurd? Has he returned from his raids?
My husband should be home today. The last we heard, he was approaching Stavanger.
Good to hear. We have need of his courage.
Sigurd will not save you from his father's wrath, Eivor. You should know that by now.
Did your raid not go as planned?
They rarely go as planned, but we killed many of Kjotve's warriors. And there was this. My father's axe among the dead.
Ah, after so many years. You should take it to Gunnar. He will give it back its edge.
A good idea. After I see our king.
That I do not advise, not yet. He is meeting with a messenger from the north.
I can wait.
O kurde.
A cloud hangs over you. Is something wrong?
Seeing my father's axe after 17 winters, it stirred something in me. A feeling I've not had since the day he was killed. Since the day I got this.
Memories of past agonies, of sadness and pain.
I should speak with Valka. She could help me make sense of my feelings.
Take your time getting settled. I will see you at the Longhouse.
I think you have lost your edge, Eivor, just like that axe. Maybe Gunnar can help you with both.
I will let you know.
Zadanie ukończone. Więzy krwi. Bardzo dobrze. A że w takim razie 5000 expa, 2 punkty umiejętności. No pewnie, że to z chęcią sobie zaplanuję. Sprawy rodzinne. Porozmawiaj z kowalem Gunnarem oraz dotrzeć do chaty walki. Kowal to oczywiście ma nam naprawić, a w zasadzie odświeżyć ten topór ojca. Odporność na ataki wręcz niezbyt. O, zdrowie. I tutaj co mamy? Był na premię wszystkim elementom wyposażenia spod znaku wilka. A skąd ja mam wiedzieć, który set jest spod znaku wilka? Może ekwipunek i tutaj coś nam pokaże? Zestaw klanu kruka. No to niezbyt. Zestaw klanu kruka. Klanu kruka. Klanu kruka. Tutaj łuku nie mamy.
Czy to jest zestaw kruka? Nie, też nie jest. Kurde. Może tak teraz z dwoma toporami powalczyć? Wydaje mi się, że być w porządku. Sakiewka. Uuu, towary na sprzedaż. Dobra. Przedmioty użytkowe. No to musimy strzały łowieckie w takim razie, bo ich na razie używamy. Umiejętności. Jeszcze mogę tutaj jedną rzecz sobie ulepszyć. Obrażenie od skrytego ataku. To my mamy w takim razie skryty atak? Chyba tak. O, i mamy moc 5. Czyli umiejętności, które pozyskujemy, dają nam moc, a nie jednak ekwipunek. Bo mówiłem, że to jest podobna mechanika jak w Destiny 2, że ekwipunek daje nam moc, czyli tak jakby nasz poziom. Tutaj okazuje się, że umiejętności, które mamy, dają nam poziom. Dobra, to jest według mnie naprawdę bardzo dobra rzecz. W takim razie na razie kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Do następnego odcinka. Siemka.